To co ja tam? Wyjeżdżam stąd.
To ciebie też wyrzucił?
Nie, tak z własnej nieprzymuszonej woli.
Co ty, czy wyście powariowali? Ten wyjeżdża, ten też. Gdzie ty jedziesz? Dokąd? Gdzie? Gdzie? W którą stronę? W prawo, w lewo? Gdzie?
Byle gdzie!
Ja tu nie zostanę, bo tu jutro kamień na kamieniu nie zostanie.
Jak ty stąd wyjedziesz, to kto nam będzie grał na pianinie?
Ja już tam nie usiądę.
Pardon? To ja usiądę.
Bo to już na pewno będzie koniec świata, jak ten będzie grał. Wszyscy kradną wszędzie zło. Ludzie, lepiej się prowadźcie. Róbcie dobrze, byle co. Przeprowadźcie czasem babcie. Róbcie dobrze, gdzie się da. Zbierajcie makulaturę. Noście babciom z lasu drwa. Wypuśćcie z rosołu kurę. Wkrótce będzie koniec świata. Widać wszędzie nowe znaki. Runą miasta, spłoną chaty. Grzesznicy do paki. Bądźcie czyści, bo to źle. Kiedy ktoś się nie umyje, koniec świata zbliża się. Myjcie uszy, myjcie szyję. Bierzcie śluby, żeńcie się.
Bierzcie śluby, żeńcie się.
Lecz zostawcie cudze zadki. Kochać bliźnich trzeba, lecz nie pukajcie do sąsiadki. Wkrótce będzie koniec świata. Widać wszędzie nowe znaki. Runą miasta, spłoną chaty. Grzesznicy do paki. Papierosy rzucić w kąt.
Papierosy rzucić w kąt.
Budaprenu nie gotować. Nie podłączać się pod prąd. Gazem się nie inhalować. Na pokutę nadszedł czas.
Na pokutę nadszedł czas.
Jedzcie trawę i korzonki. Hej do lasu wszyscy marsz! Kochać ptaszki i biedronki. Wkrótce będzie koniec świata. Widać wszędzie nowe znaki. Runą miasta, spłoną chaty. Grzesznicy do paki. Jak będzie koniec świata, kiedy lekarz gdzieś na sali. Będzie koniec świata. Będzie koniec świata.
Tak śpiewałeś, to faktycznie jest źle na tym świecie. Chyba jadę z wami.
Bierzesz nas ze sobą?
Oczywiście. Skakujcie.
Pojedziemy tam.